Na posianym ziarenku przez pana doktora. Daj Boże, daj Boże. Jednocześnie chciałem Państwu, korzystając z okazji, oczywiście złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, noworoczne, dużo zdrowia, pomyślności i no wszelkiego, co sobie Państwo zamarzą. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję pięknie. Nie, nic nie będę przemawiał, już wyście przemawiali.
Jeździł i część, tutaj to jest część jego zbiorów i dorobku. Jest interesująca sprawa na tej planszy, panorama ze szczytu Saksa na wysokości 1000 metrów nad poziomem morza. Proszę Państwa, tu są dwie strony tego wąwozu, jak gdyby, w którym znajduje się ten fiord. Różnica jest w oświetleniu. To jest, proszę Państwa, historia tego taka i geneza, że on stanął na jakimś tam wzgórku w środku tego fiordu i aparatem fotograficznym, obracając się, zdjął całe te obrzeża fiordu. Ta strona jest naświetlona, bo to jest strona północna, a on ją widział od południa, więc jest naświetlona. Natomiast to się wiąże z drugą częścią, trzeba by odwrócić się i mamy w tym samym czasie fotografię Słupskiej gorliwy kapłański. W tym roku 75. Twoje urodziny pod znakiem rodła radosnie obchodzimy.
Nie przypominać.
Podziwiamy twój głęboki trud kapłański, życiowymi pasjami uzupełniony na wzór dominikański. Głosząc kazania płomiennie i przejmująco, z wielką troską o przyszłe dobro ludzkości pielgrzymującej. Co w miniaturze realizujesz na górę Roboków w Smułdzinie z grodem młodzieży wytrwale
Jestem wdzięczna, że mogłam tym razem razem z moją koleżanką z pracy uczestniczyć w tworzeniu kolejnych materiałów do studiów i mam nadzieję, że w przyszłym roku też zostanę zaproszona do tego zacnego grona. Dziękuję bardzo.
Co?
Wszystkiego najlepszego, również wszystkiego najlepszego i jak powinno być to jest najważniejsze. Musimy
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Ja Panna Maryja, Panna dzieciątko piastuje, a Józef stary, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.